Witam serdecznie. To co dostałem z Komisariatu Trzeciego Policji w Gliwicach w sprawie niewywieszenia flagi Polski na budynku prokuratury w Gliwicach w dniu dwudziestego czerwca, rzuciło mnie na kolana. Pan podinspektor Damian Fussek nie widzi nic w tym, że będąc tam na miejscu ze Szczepanem zauważyliśmy, że nie ma flagi Polski w miejscu na to przeznaczone. Jak twierdzi pan podinspektor, flagę zawieszono o godzinie szesnastej piętnaście dnia dwudziestego czerwca bieżącego roku. Coś niesamowitego, pan podinspektor powołał się na przepisy z trzydziestego pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku, czyli z czasów dawno minionych, czyli z czasów komuny. Ale ten aspekt sprawy pomińmy. Teraz posłuchajcie, jak gliwicka policja argumentuje to, aby nie ukarać osoby za to niedopatrzenie. Komisariat Policji Trzeci w Gliwicach. Zawiadomienie zawiadamiającego o niewniesieniu wniosku o ukaranie do sądu. Na podstawie artykułu pięćdziesiąt cztery paragraf drugi Kodeksu Postępowania w sprawach o wykroczenia zawiadamiam pana, że przeprowadzone czynności wyjaśniające nie dostarczyły podstaw do skierowania wniosku o ukaranie w sprawie w dniu dwudziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w Gliwicach na ulicy Dubła szesnaście w związku z Narodowym Dniem Powstań Śląskich. Poprzez niewywieszenie flagi Polski na budynku prokuratury naruszył przepisy o godle, barwach i hymnie Rzeczypospolitej Polskiej. Na powyższą okoliczność podjęto czynności wyjaśniające w sprawie o wykroczenie z artykułu czterdzieści dziewięć paragraf drugi Kodeksu Wykroczeń, w trakcie których ustalono osobę odpowiedzialną za wywieszanie flagi państwowej na budynku prokuratury okręgowej w Gliwicach. W związku z powyższym nawiązano kontakt z wyżej wymienioną osobą, gdzie podczas rozmowy ustalono, iż flaga państwowa R P została wywieszona o godzinie szesnastej czternaście dnia dwudziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. W wyniku podjętych czynności wyjaśniających ustalono, iż treść obowiązującego aktu prawnego, ustawa o godle, barwach i hymnie Rzeczypospolitej Polskiej oraz o pieczęciach państwowych z dnia trzydziestego pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku nie przewiduje czasu, w którym flaga państwowa ma zostać wywieszona. W związku z powyższym czynu nie popełniono, dlatego też podjęto decyzję o sporządzeniu wniosku o odstąpienie od kierowania wniosku do sądu. Wobec powyższego stosownym jest wnioskowa jak w sentencji. Jednocześnie informuję, iż zgodnie z treścią artykułu pięćdziesiąt sześć a K P O W w związku z artykułem sto osiem K P O W przysługuje w terminie siedmiu dni od daty doręczenia niniejszego zawiadomienia zażalenie do komendanta wojewódzkiego Policji w Katowicach na niewniesienie wniosku o ukaranie. Zażalenie należy wnieść na piśmie za moim pośrednictwem. Zastępca komendanta Komisariatu Policji Trzeciego w Gliwicach. Podinspektor Damian Fussek.
Widzieliśmy ze Szczepanem, Adamem, Pawłem i innymi patriotami różną argumentację urzędów i służb, z jakiego powodu nie wywieszono flagi państwowej, ale z czymś takim jeszcze się nie spotkaliśmy. Oczywiście złożyłem zażalenie na to postanowienie. Przykładowo tak argumentując sprawę, można by było wywiesić flagę Polski o godzinie dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć w dniu jedenastego listopada lub trzeciego maja na Urzędzie Państwowym, nie ponosząc żadnych konsekwencji prawnych z tego tytułu. Jaką złość wywołałaby sprawa flagi, gdyby była wywieszona na jedną minutę? Przypomnę, że doba zaczyna się od sekundy po północy. Dalej sprawą zajmie się Komenda Wojewódzka Policji w Katowicach. Będziemy informowali Was o tym, jak sprawa się zakończyła, bo z taką argumentacją, jaka jest w piśmie z policji, jeszcze się nie spotkaliśmy. Ciąg dalszy nastąpi.